Tak wam się pochwalę, no ale ja ćwiczę w tym momencie w klimatyzowanym pomieszczeniu. <laughs> Pierwszy raz można powiedzieć, wiecie, no jakoś trzeba sobie radzić, no nie?
Siemaneczko, siemaneczko. Pierwsza noc zaliczona w nowym Mercedesie, Actrosie. I słuchajcie, materac mega wygodny, fajnie się spało, a spałem na górnym łóżku, tak jak widzicie. No, to mam na takie przyrządy do włączenia klimatyzacji postojowej, jak było mi za gorąco <laughs> na górze, bo wiadomo, że na górze zawsze jest troszeczkę cieplej. No i co, światełka sobie mogę powłączać. O, mam takie klimatowe, jak widzicie. Teraz wam oprowadzę, jak to mniej więcej wygląda, świeci, zobaczcie. No, tak to mniej więcej właśnie wygląda. O, podgląd mamy, co się dzieje na zewnątrz, w lusterku. Spoko loko. No. Teraz sobie to włączymy. Włączymy normalne. O, proszę bardzo, tak się widniutko zrobiło, no nie? To co, wstajemy, przygotujemy sobie śniadanko i zobaczycie, jak ten mój salon teraz wygląda. No bo wiecie, że salon to normalnie jest petarda, petarda do mieszkania. Wczoraj się trochę pobawiłem, potestowałem. No a dzisiaj sobie popraktykujemy, jak to śniadanie tutaj się w końcu zje, no nie? Pierwsze śniadanie w ciężarówce. W tym miejscu mam lodówkę, w ten sposób się wysuwa, w ten sposób też się otwiera. No, lodóweczka jak widać jest dość przestronna, duża i nawet ze światełkiem. Tak to więc wygląda. Oczywiście mięsko widzicie spakowane, pojemniczki są z jedzonkiem. Dobra, chowamy i wsuwamy. I w takim klimacie na spokojnie możemy sobie zjeść śniadanko, prawda? Pełna kulturka. Za chwilę kawcie sobie zrobimy. No i pomału będziemy brać się albo za trening, albo za pracę, bo właśnie przyjechałem na rozładunek wczoraj. No i rozładowali mnie wieczorem. Czekam właśnie do dzisiaj. Widzicie, klimat jest tutaj bardzo fajny. Ta kabina Solo Start Connect robi robotę. A żeby było jeszcze przyjemnie pić kawę po śniadanku, włączymy sobie klimatyzację postojową, bo się robi coraz cieplej. No i widzicie, 27 stopni może być. Już nam chłodzik fajny leci. No, petarda. Pomału za pracę. O, widzicie, mamy podgląd, co tam się dzieje. Zasłoneczkę sobie odsłonimy.
To samo ta strona. Daleko nie jedziemy, musimy po prostu z magazynu na magazyn przejechać. Tam się mam rozładować. Siodełko sobie wypoziomujemy, bo jak idę zawsze spać, to sobie wiecie co? Tylną oś opuszczam sobie do dołu, bo tutaj z górki jest, no wiadomo, też mam akurat na łóżko górne śpię, że mogę spokojnie sobie to wypoziomować, ale tak robię przyzwyczajenie, że zawsze sobie wszystko ładnie poziomuję. Dobra, powietrze już nabiło, w takim razie czekamy, jak to wszystko wypoziomuję i lecimy. Zobaczcie, jak się zmieniła praca kierowcy. Kiedyś ze starych samochodów na teraz. Jest taki przeskok komfortu, że to <laughs> naprawdę się w głowie nie mieści. W tym momencie już ogarniają, później pojedziemy na drugie miejsce, a tymczasem sobie zjem posiłek. Ale widzicie, dieta cały czas jest trzymana, no i tutaj <laughs> naprawdę tą dietę się aż miło trzyma. Woda się już na kawę gotuje, kawkę sobie pyknę, no i może się uda po rozładunku zjechać na parking, zrobić trening. Tak, tak, przyjemnie się siedzi, przyjemnie, ale wiadomo, nie ma miękkiej gry, trzeba brać się też za robotę. Oczywiście tą formową tym razem. Słuchajcie, miałem nagrać dla Was film, jak trenuję tutaj na parkingu i tak dalej. Ale takie filmy już robiliśmy. Wpadłem na pomysł, aby nagrać trening w kabinie. Pokażę Wam, jak trening FBW w takiej kabinie, w tej właśnie przestrzeni możemy sobie na spokojnie zrobić. A tutaj naprawdę jest dużo miejsca. Zresztą sami widzicie, co tutaj się dzieje. Jest, jest. Oczywiście zaraz stolik sobie schowam. Przebieram się. I co? Bierzemy się pomału za robienie treninga. Polecimy z treningiem FBW, pokażę Wam trening całego ciała. A dlaczego też taki trening chcę nagrać? Wiem, że dużo kierowców do mnie dalej pisze: Adrian, bym wyszedł na parking, bym poćwiczył, ale dalej się wstydzę, bo jak patrzę innych kierowców, jak na mnie patrzą, to aż normalnie mi się wszystkich odechciewa. Albo ci niektórzy jak przyjeżdżają, no to jeszcze tam pogratulują, coś powiedzą, ale przeważnie kierowcy z branży. Dlaczego tak właśnie jest, że my kierowcy zamiast się wspierać, to jeden drugiego patrzy albo się będzie wyśmiewał. Musimy to koniecznie zmienić. Oczywiście nie pakuję wszystkich do jednego worka, ale tak, moi drodzy, przeważnie jest. Kurczę, że zamiast kierowca kierowcę normalnie wspierać, pomagać, to ci się wyśmieje, w sieci go zhejtuje, niemiłe słowa na niego będzie rzucał. Dlaczego tak jest? Dlaczego? Zamiast się wspierać. Mam nadzieję, że w przyszłości to się zmieni i więcej pozytywu do Was dojdzie również z tego filmiku i będziemy działać wszyscy pozytywnie i do przodu, prawda? A tymczasem się przebieram i robimy trening FBW. Zobaczcie, jak w takiej kabinie, na przykład, wiadomo, ja tu mam mega kabinę, można powiedzieć mega mieszkanko, siłownię, zwał jak zwał, ale naprawdę jest to duża przestrzeń. Zobaczycie, jak trening można zrobić, trening FBW sobie pociśniemy, czyli trening całego ciała.
Tak wam się pochwalę, no ale ja ćwiczę w tym momencie w klimatyzowanym pomieszczeniu. <laughs> Pierwszy raz można powiedzieć, wiecie, no jakoś trzeba sobie radzić, no nie? Słuchajcie, pierwsze ćwiczenie pójdą przysiady. Ja swojego czasu naprawdę bardzo często trenowałem w ciężarówce, bardzo często. Byłem na jakichś filmach czy coś oczywiście, jak człowiek nie miał tej naczepy pustej, a jak na parkingu było dużo kierowców, no to jak nie wchodził, bo taki wiecie, troszeczkę czuł ten taki dyskomfort, dlatego zostawiałem zasłoneczki, lekko szybki uchylałem i oczywiście trening wpadał w kabinie. No ale tutaj to jest petarda. Ja wam ogólnie pokazałem po jednym ćwiczeniu. Jakbyście chcieli, napiszcie w komentarzu, to wam nagram jeszcze więcej ćwiczeń, bo jest możliwości naprawdę bardzo dużo. Z użyciem gum, z użyciem właśnie tych hantelek, które tutaj posiadam. Jest, zobaczcie, dwa hantelki. Wystarczą dwa hantelki. Wy nie musicie być kulturystami, jak jesteście kierowcami. Oczywiście więc zadbać o ten ruch. Ruch to jest podstawa, ruch to zdrowie. Wyższy level, tak jak ja już wiadomo, już muszę więcej się wymagać, to ja muszę te ciężary mieć i tak dalej, ale wy nie. Dwa hantelki, trochę obciążenia, jakieś gumy. I zobaczcie, do tego steper, żeby cardio sobie robić w kabinie. I w kabinie, w ciężarówce możemy na spokojnie zadbać. No ale jak macie takiego Actrosa z taką właśnie kabiną <laughs> Solo Star Connect, no to wtedy jest naprawdę petarda, petarda do trenowania. Ale ja wam mówię, w każdej też zrobimy trening. Oczywiście tu jest dużo lepszy komfort, ale pamiętajcie, że my kierowcy musimy dbać w szczególności o ruch, bo bardzo dużo siedzimy. Dlatego jak siedzicie, zadbajcie o to. Nie musicie być kulturystami, ale zadbajcie o te wasze niepotrzebne kilogramy, żeby je gubić i o ten ruch. No to jak się trening zrobiło, no to trzeba zaraz przygotować sobie coś do jedzenia, prawda? Jest stoliczek, o, walniemy sobie zabezpieczenie i będzie trzeba pomalutku coś sobie przygotować do jedzenia. Pracujemy, pracujemy, w transporcie też nie ma miękkiej gry. W tym momencie dostałem telefon, że mam jechać w kierunku Łodzi i załadować prawdopodobnie dwa miejsca, ale jeszcze dostanę potwierdzenie dopiero jak dojadę. Czyli jak widzicie, moja robota nie jest taka, że jak niektórzy myślą, że a, bo ty masz czas na trening, bo ty masz stałe trasy, stałe wahadło, wszystko masz na cały tydzień. Nie, nie, nie. Jak widzicie, ja w tym momencie czekam na telefon. Dostaję telefon, będę wiedział, co robię, gdzie mam jechać i tak dalej. I w takim systemie też można naprawdę zaplanować sobie trening, zrobić formę, tylko trzeba chcieć. A wiecie co jeszcze? Tutaj właśnie niektórzy kierowcy, z którymi się spotykam na parkingach, na firmach, Narzekają, że nie mają czasu na trening. A szkoda, kurczę, bo ja mam taką robotę, że nie mam czasu, albo to, albo tamto. Więc się pytam do niego, a co teraz robisz? No co, no czekam, no nie, no bo tak dopiero za 2 godziny mam mnie rozładować. Mówię, zobacz, masz 2 godziny. I ty mówisz, że ty nie masz czasu? No wiesz, bo nie mam czasu, bo muszę czekać. Mówię, czekasz? Wykorzystaj te czekanie aktywnie. Spoko, czekasz, czekasz, ale zawsze możesz inaczej wykorzystać. No i on później mówi, no tak, no prawda taka, że mi się nie chce. No tam więc widzicie, nie to, że nie ma czasu, tylko prawda taka, że mu się nie chce jednemu i drugiemu. Ja na przykład jak gdzieś wyczuwam temat, że mam gdzieś czekać godzinę czy dwie, wyciągam sprzęt, robię trening, działam, coś robię. Jest pauza, działam, trenuję, coś robię. Dlatego musimy skupić się typowo w transporcie na działaniu. O to właśnie chodzi. Każdy czas wykorzystać, nie próżnować, nie czekać bezczynnie. I tego wam, moi drodzy, życzę. Wykorzystajmy nasz czas, bo każda minuta w życiu jest naprawdę ważna. Oj, żonka dzwoni. Żonką troszeczkę się pogadało, pogadało się, ciekawie się pogadało. No i co? I widzicie, no tak wygląda, moi drodzy, życie w trasie. Życie w trasie. No ale tutaj jest fajnie, jest fajnie. Oczywiście domu to mi nie zastąpi, normalna rzecz, ale komfort pracy i odpoczynku w tej oto ciężarówce, mieszkania jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie.